Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest zadanie maturalne z matury podstawowej, zadanie otwarte, w którym będziemy dowodzić, że dana liczba jest podzielna przez liczbę. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz kalkulator. No i rozpoczynamy. Dokładniej mamy wykazać, że liczba, która podana jest tutaj dosyć sporymi potęgami, jest podzielna przez dziewiętnaście. Jak to zrobić? Jak ogólnie wykazać, że liczba jest podzielna przez liczbę? Zazwyczaj, jeżeli mamy do czynienia z wyrażeniem, w którym znajdują się konkretne potęgi, musimy tak przekształcić to wyrażenie, aby w nim znalazła się liczba, przez którą chcemy, żeby była podzielna. Czyli weźmy na warsztat sobie nasze wyrażenie, czyli mamy dwa razy dziewięć do setnej, minus dziewięć do dziewięćdziesiątej dziewiątej, minus dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej. I teraz postaramy się je tak zmodyfikować, żeby dojść do jakiegoś wniosku. Ponieważ w każdym z tych wyrażeń jest jakaś potęga dziewięciu, postaramy się wyłączyć tą największą przed nawias. Największą potęgą, którą możemy wyłączyć, jest dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej, bo to jest zarówno zawarte tutaj, jak i tutaj. Czyli jak wyłączymy, to się nic złego nie stanie. Czyli z każdego wyrażenia zabieram dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej, czyli tu mi zostanie dwa razy dziewięć. Jeżeli zabrałam dziewięćdziesiąt osiem dziewiątek, to zostały mi tutaj dwie, minus, tu została mi jedna, tu zabrałam wszystkie, ale pamiętam, że nie mogę wpisać tam zera, tylko jeden, bo jak z powrotem pomnożę przez to, co wyłączyłam, musi wyjść mi to samo wyrażenie. No to, to nie da, dalej nie wygląda jakoś super przekonująco, więc postaramy się teraz policzyć, co tutaj wyjdzie w tym nawiasie. Czyli to będzie dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej razy. dziewięć do drugiej e, to jest, moi drodzy, e, osiemdziesiąt jeden. Jak ja osiemdziesiąt jeden pomnożę przez dwa, to wyjdzie mi sto sześćdziesiąt dwa minus dziewięć do pierwszej to jest dziewięć minus jeden, czyli minus dziesięć. I to się równa dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej razy sto sześćdziesiąt dwa odjąć e, dziesięć to jest sto pięćdziesiąt dwa. No i teraz nadal nie widzę mojej dziewiętnastki, przez którą ta liczba ma być podzielna, więc szybko próbuję sprawdzić, czy sto pięćdziesiąt dwa dzieli się przez dziewiętnaście. Okazuje się, że tak i sto pięćdziesiąt dwa to jest inaczej osiem razy dziewiętnaście. osiem razy dziewiętnaście, czyli to mogę moje sto pięćdziesiąt dwa rozpisać w ten sposób. A zatem nasze wyrażenie mogę zapisać jako dziewiętnaście razy jakieś k Gdzie k to jest liczba dziewięć do dziewięćdziesiątej ósmej razy osiem, która na pewno jest liczbą naturalną. Stąd ja już na sto procent wiem, że wskazana liczba jest podzielna przez dziewiętnaście, bo przedstawiłam ją jako iloczyn dziewiętnastki oraz liczby naturalnej. I na tym, moi drodzy, koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do innych zadań maturalnych, które znajdują się na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wszystko to wysyłajcie na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.